Ja was witam serdecznie, już zaś przyjechał na ta gala. Zapraszają mnie tam od 94 lat, ale jeszcze nigdy nie wygrał. Ja się dziwię, bo ja we futbal gram 3 razy lepiej niż te wszystkie roboki, Lowrencicy i te inne. Ja jako stary partyzant chciał wam powiedzieć, że was pozdrawiam i właśnie na strona TV Niebiescy. I tyle ja wam chciał ino powiedzieć.
Musimy zaprosić tam do ścianki. Dobra.
Już za chwilę wywiad z najlepszym trenerem sezonu 2013-2014. Z tego powodu, że generalnie, jak wiadomo, kibicuję nie tylko ja i cała redakcja Niebiescy.pl Ruchowi Chorzów, to tak mi serce. Nie będę brzydko mówił, co robi.
Drahí kibici, ja sa priznám, som skoro každý deň na internetovej stránke Nebeských a čítam tam či už wywiady zo spotkań, alebo aj komentarze kibicov.
Niebiescy, niebiescy.
Niebiescy.
Ruch, ruch.
Ruch Chorzów.
Ale no druga sprawa też trener Kocian, tak? No, szukamy czasami gdzieś trenerów za granicą, wydaje mi się, że no nie można porównywać pracy Berga w Legii Warszawa, ma zupełnie inny komfort, a trenera Kociana.
Pan uważa?
Jestem pod wrażeniem, ponieważ Ruch mnie zaskoczył.
Nawet powiedziałbym, to nie wiem, jak to jest po słowacku, ale Po czesku też nie, ale to się w głowie nie mieści, to, co zrobił Ruch Chorzów.
Ale chyba tam jest team i zdaje się, są kibice, zdaje się, że tam jest taka presja, żeby ta drużyna na stałe nie myślała o tym, kiedy ma spaść, tylko kiedy wygrać mistrzostwo.
To jeszcze może tak, ze strony piłkarza wieloletniego duży wpływ na grę zespołu zawsze ma trener, to tak się odczuwa?
Ja grałem w piłkę krótko i słabo, to co ja się będę wypowiadał.
No tak.
To ocenenie, ktoré som dostal ja, alebo aj ktoré dostala družina, patrí aj vám, kibicom.
Panie i panowie, oglądajcie TV Niebiescy. Naprawdę warto.
Witam, Janusz Panasewicz, pozdrawiam TV Niebieskie. Trzymajcie się.
Ja jako stary widzewiak, no to do ruchu zawsze muszę mieć trochę sympatii. No.
No tak. Dziękujemy serdecznie w takim razie.
Dziękuję, proszę pozdrowić wszystkich w Chorzowie.
Dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy, przyjemnego wieczoru.
Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają TV Niebiescy. Pozdrawiam kibiców Ruchu Chorzów. No i tyle. Spotkamy się w nowym sezonie i życzę wam, żebyście zawojowali Europę.
No to drodzy kibice, w ten sposób kończymy naszą wizytę w Warszawie na rozdaniu nagród na gali podsumowującej sezon piłkarskiej T-Mobile Ekstraklasy 2013-2014. Sezon jakże udany dla chorzowskiego Ruchu. Trzecie miejsce naszej drużyny. Trenerem sezonu zostaje wybrany pan Janek Kocian. Najpiękniejsza bramka to bramka, którą strzelił w meczu z Lechią Malina. Nic, tylko powtórzyć to w następnym sezonie. Oby było jeszcze lepiej. No a po drodze jeszcze rozpoczynamy walkę w europejskich pucharach. No to cóż, jak to się godo po naszemu. Pyrz ludkowie, trzymajcie się. Cześć!